Przyrodzone prawo do godności osobistej to jest prawo, które nie można sprzedać, nabyć powtórnie. Ono jest. Ono może być tym prawem, które nie jest, a powinno być rozbudowane przez system prawa pozytywnego. Tak jak dzisiaj nawet w polskiej konstytucji nie posiadamy prawa godności od momentu poczęcia. W związku z tym warto przypomnieć ustawodawcy, że prawo pozytywne wyrasta na fundamencie czegoś, co jest przyrodzone, wrodzone, równe i niezbywalne, a nie wyrasta prawo pozytywne, ustawowe stanowione na sztucznym nawozie i na czymś, co jest toksyczne, bo rodzi owoce, które nie są owocami radości i szczęścia, tylko owocami, które zatruwają i niszczą człowieka, wspólnotę i ród ludzki jako całość.